Cześć, jestem Maria, kapitan oddziału mangowego w Geek Zone. Będę dla Was recenzować i oceniać mangi, które ostatnio ukazały się na polskim rynku. Na pierwszy ogień biorę J P F, bo jest to wydawnictwo, od którego w ogóle zaczęłam kolekcjonowanie mangi, co było już prawie dwadzieścia lat temu. Yy, I bierzemy Berserka w obroty. Bardzo, bardzo dziękuję J P F-owi, że wydali Berserka, bo marzyłam o tym wiele lat. Yy, Nie spodziewałam się, że kiedykolwiek ta manga się ukaże w Polsce. Nie spodziewałam się do tego stopnia, że kupiłam sobie kiedyś też, e, kilkanaście tomów japońskiego wydania. Także mam skalę porównawczą, jaki kawał, jaki ogromny kawał roboty odwalił J P F, żeby wydanie było takie eleganckie, kompaktowe i dopracowane. E, ostatnio ukazał się tomik czwarty, który jest bardzo ciekawy, bo zaczyna się tutaj restro-, retrospekcja. E, w pierwszych trzech tomach mieliśmy jakby przedstawienie sytuacji Gutsa, który jest głównym bohaterem. Jest bohaterem z krwi i kości, e, bardzo takim mocnym charakterem. E, to jest człowiek bezkompromisowy i teraz w czwartym tomie możemy się dowiedzieć, jak to się stało, że jest właśnie taki, a nie inny, że jest chłodny, wycofany i stara się przetrwać za wszelką cenę. E, Berserk to jest dark fantasy. E, nie ma za bardzo w czym wybierać, e, u nas na polskim rynku, ale cieszę się, że, e, dark fantasy pojawia się właśnie przez ten tytuł, bo jest to tytuł wyjątkowy. E, po pierwsze mamy genialnie skonstruowane postaci, e, które są w tak rozmaitych, ekstremalnych sytuacjach, że możemy przetestować wyobraźnię scenarzysty na wszystkie strony. E, naprawdę nie szczędzi on im trudnych sytuacji. E, mamy super skonstruowany świat, niby fantasy, no co tutaj może być? Lasy, pustkowia, e, tajemnicze pagórki, ciemna, niebezpieczna noc, ale stwory, które przez tę ciemną noc się przewijają, po prostu rozpuszczają umysły, naprawdę. I jestem pełna podziwu dla wyobraźni Kentaro Miury, jakie on niesamowite potwory jest w stanie tutaj wsadzić. E, do tego wszystkiego mamy troszkę dywagacji religijnych, mamy troszkę dywagacji na temat kondycji ludzkiej w ogóle, ale podanych tak, że nie jest to pretensjonalne i nie jest to nudne, bo jest bardzo dużo scen batalistycznych, bardzo dużo wartkiej akcji. A w to są wplecione poważniejsze sprawy, co w mandze nie zdarza się znowu aż tak bardzo, y, często, to znaczy no nie w takiej, jaką, jaką wydaje się u nas, bo u nas większość pozycji jest kierowana dla młodzieży, powiedzmy w młodszym wieku.
A to jest pozycja dla dojrzalszej osoby, głównie ze względu na ilość przemocy, której jest bardzo, bardzo dużo, natomiast jest to przemoc uzasadniona. Jest to mega tasiemiec, nie ukrywam, że wymaga nakładu finansowego. Jeżeli chcecie zacząć zbierać Berserka, e, tomów będzie kilkadziesiąt. Natomiast w tym wypadku sądzę, że warto. Tutaj nie ma słabszych, nierównych momentów. To jest po prostu coś, co chwyta za serce i za twarz od początku do końca. E, wydanie jest bardzo eleganckie w obwolucie, tak jak większość mang u nas. Jedyne, co mi nie odpowiada, to onomatopeje. Nie ich tłumaczenie, tylko ich wygląd. Jest taka tendencja u nas, i to nie jest oczywiście tylko w tej mandze, żeby onomatopeje tłumaczyć na język polski. No na przykład tutaj mamy scenę batalistyczną, pan pozbywa się rączki, wielka onomatopeja tom zajmuje całą stronę. Jak to wygląda w wydaniu japońskim? No, pomijając fakt, że ma reklamę iPoda i w ogóle wygląda troszeczkę jak na papierze do czyszczenia brudnych powierzchni w domu, to <laughs> ta onomatopeja jest jakby elementem kompozycji rysunku. Ona chowa się jakby za rysunek, nie jest tak na maksa na pierwszym e, planie. Moim zdaniem e, warto by pomyśleć to tak, żeby przypominało to bardziej oryginał. E, optymalnym rozwiązaniem jest coś, co często robią Amerykanie. Ja tutaj pokażę na przykładzie mangi JoJo Bizarre Adventure, którą zakupiłam niedawno. Piękne wydanie w Viz Media, również z bardzo niedobrymi, niebezpiecznymi mężczyznami. E, tutaj mamy zostawiony oryginalny wygląd onomatopei i malutkimi literkami tłumaczenie, nie rzucające się w oczy, nie, nie psujące całości. No cóż, wielki nakład pracy, na pewno wiele osób to doceni, mi to nie do końca leży. Także podsumowując, Berserka polecam w ciemno. Polskie wydanie jest ładne, nie wszystko mi w nim pasuje, ale też rozumiem, dlaczego tak jest. Tak się przeważnie wydaje u nas mangi po prostu. Kolejną rzeczą, również raczej dla starszego czytelnika, jest pierwszy tom kolekcji Junjiego Ito, tym razem Tomie, czyli początki, początki Junjiego Ito. Junji Ito facet, który jest już znany czytelnikom polskim z pozycji takich jak Gyo, Uzumaki czy Black Paradox. Jest mistrzem horroru, ale horroru groteskowego, horroru odjechanego, takiego, który raczej nie wzbudza w nas refleksji na temat tego, kim jesteśmy i po co żyjemy, tylko wzbudza w nas refleksję, mój Boże, kim jest ten człowiek i czy on w ogóle jest człowiekiem? <laughs> Skąd, skąd w jego mózgu takie scenariusze? We mnie to wzbudza takoż obrzydzenie, jak i podziw. Więcej podziwu chyba. Junji Ito jest moim idolem, jeśli chodzi o dziwactwa. A Tomie jest pozycją o tyle ciekawą, że pokazuje, tak jak mówiłam, jego początki.
Jest troszeczkę bardziej, że to tak ujmę, lżejszą lekturą niż na przykład Gyo, od którego wywracają nam się flaki. Tutaj aż tak się nie wywracają. Także dla osoby, która nie lubi gore, a chciałaby poznać, kim jest ten Junji Ito i czy rzeczywiście jest tak zakręcony, jak wszyscy mówią, można zacząć od Tomi. Jest szansa, że zwrócicie śniadanko, ale nie powinno tak być. <laughs> Także koniec końców polecam. Jeżeli was wkręci, zobaczcie, jak później rozwinęła się kreska Junji'ego Ito, bo tutaj nie jest to sto procent jego możliwości jeszcze. Kolejna rzecz to jest, są opowiadania Hirokiego Endo. Hiroki Endo zasłynął między innymi serią Eden, kultowym już w tej chwili science fiction, który jest bardzo, bardzo mocno poszukiwany na rynku. Teraz ukazał się zbiór jego opowiadań. Ze zbiorami opowiadań jest zawsze takie niebezpieczeństwo, że będą dwa, trzy mocne tytuły, a reszta zapchaj dziury, żeby dopchać do pełnego, ładnego, grubego wydania. Tutaj na szczęście tak nie jest. Tutaj historie są bardzo różne, pokazują jakby zarówno pewną, pewną spójność, jaką on ma z idei w swojej twórczości, ale też pokazują bardzo różne pomysły, jakie potrafi rozwinąć w swojej autorskiej wyobraźni. Natomiast historie są równe i nie ma tam takich rzeczy, które mogłyby, myślę, was, was zawieść. Mnie ujęły przede wszystkim tym, że troszeczkę zrozumiałam jakby jego wizję artystyczną. Z Edenu pamiętam to, że jest bardzo ciekawie narysowany, niekiczowato i bardzo pomysłowy, nowatorsko przedstawiony świat przyszłości, niezbyt ciekawej człowieka, w sensie niezbyt pomyślnej. Natomiast wydawało mi się, że niekiedy epatuje przemocą trochę bez sensu, trochę to jest nieuzasadnione, trochę za dużo. W jego opowiadaniach zrozumiałam, że mm, służy to temu, żeby pokazać, jak ludzie doprowadzeni do ostateczności przez, nie wiem, nieprzychylny los, e, świat, w jakim się znajdują, w jakim się obracają, jednak szukają jakiejś niewinności, jakiejś czystości e, i zrozumiałam go. Ten zbiór opowiadań dopiero sprawił, że go zrozumiałam. Także polecam, chociaż jest to lektura nieprosta. Nieprosta dlatego, że po zakończeniu jej mamy ciężki głaz na piersi i potrzebujemy kilku głębokich wdechów. Ale bardzo mocna pozycja dla dorosłych, jak najbardziej tylko i wyłącznie dla dorosłych. O kolejnych gorących nowościach z J P F-u i nie tylko opowiem Wam następnym razem.